Siema, siema, tu Japan z LegionPL Battlefield i chciałem zakomunikować wszystkim legionistom LegionPL Battlefield, że ostatnie wspólne granie odbyło się i zakończyło wielkim sukcesem. Na serwerze TeamSpeak trzy mieliśmy całkowity komplet dziesięciu legionistów czynnie uczestniczyło w grze z voice'em. Pisali także koledzy, którzy uczestniczyli w grze bez voice'a. Zresztą jeśli chodzi o raporty naszego plutonu, właśnie z tego ostatniego wspólnego grania pobiliśmy chyba swoisty rekord w ilości punktów, bo aż było tam chyba czternaście tysięcy z hakiem. Zresztą to w tym gameplayu będzie to pokazane trochę później. Nie odbyło się też bez niespodzianek. Spotkaliśmy na swojej drodze niesamowitego cheatera. Na siedemset godzin nie byłem jeszcze, nie miałem jeszcze okazji poznać aż tak bezczelnego cheatera jak tego. Zobaczycie to też go na filmie. Tłucił tam, młócił wszystkich niemiłosiernie, tam miał chyba statystyki sto pięćdziesiąt do, do sześciu, prawda, zresztą sami zobaczcie, jak on wyglądał. Ja takiego jeszcze cheatera nie widziałem, chyba że w B F-ie trójce. Natomiast na pewno gościu był, gościu był bezczelny, zresztą wcale się z tym, wcale się z tym nie, nie krył. Dodatkowo jeszcze była niezła atrakcja, wyleciałem w kosmos z jeta i wylądowałem praktycznie rzecz biorąc pod teksturami, widząc wszystko od spodu, jak się toczy walka. Dosyć było to też komiczne, też to zobaczycie, zobaczycie na tym, na tym gameplayu. Zamieściłem to też w tym filmie i po raz kolejny chciałem podziękować jeszcze raz wszystkim legionistom Legion kropka P L Battlefield. Sytuacja w naszym plutonie idzie w dobrym kierunku. Jest nas coraz więcej, coraz więcej także uczestniczy nas w grze aktywnie na TeamSpeaku. Uważam, że jest to rzecz naprawdę godna odnotowania. Nasz pluton się zmienia, społeczność się rozwija. Mam nadzieję, że będziemy te wspólne granie kontynuować i rozwijać częściej. Myślę, że będziemy to praktykować w każdy weekend, tak żeby każdy miał czas wolny w niedzielę odpocząć po wspólnym graniu. Oczywiście mam nadzieję, że będzie nas z czasem coraz więcej, ale że ci gracze, którzy do nas dołączą, to będą gracze, którzy faktycznie uczestniczą w życiu plutonu i starają się rozwijać swoje umiejętności i poznawać także nowych znajomych i przede wszystkim grać, ale grać z komunikacją głosową, która po raz kolejny powtarzam, chyba jest najważniejsza. Bez tego nie ma społeczności, yy, aczkolwiek przynajmniej jest to trochę utrudnione w jej rozwoju. Chciałem wszystkim jeszcze raz podziękować. Trzymajcie się, legioniści. Do zobaczenia na polu walki. Hua!
A jak tam raporty bitewne? E, czternaście, wynik plutonu czternaście i pół tysiąca.
Co ty gadasz?
No.
No to nawet tego jeszcze chyba nie było do tej pory.
Ty. Mamusia bryka się zjarała w Dakarze, nie?
No.
Dakar.
Też to słyszałem.
Auto Mariusza spalone.
To se pojechał. A mógł sobie wziąć śnieg
Za,
Doszczętnie.
ze sobą.
zakończył, zakończył już z Dakarem.
Mm.
Który cztery skoczy mu się zaraz skończy, nie?
Tak, tak.
Mm.
Zróbcie sobie screena tego wyniku. No.
Ja pierdolę, ile?
Nic nie mają, nie?
czternaście tysięcy punktów?
Ty, Kowal, masz chińską nawodnicę?
Nie mam.
Nie masz, to nie będziemy grać szczytów Gulin w takim razie.
A co masz, Kowal?
Nie no, mogę sobie przeczekać. No podstawkę tylko mam.
Jakie dodatki masz?
Nie, to nie będziesz przeczekać, no to coś innego trzeba.
Nie, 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 nie.
O wrzasku.
Nie no.
Chodźmy, chodźmy na podstawkę, na duży podbój i tyle.
Coś innego.
O, o wrzasku weźmy coś.
To dawaj, to teraz, to teraz zapodaję ten.
Dawaj, dawaj.
Xerdi, Xerdi zapodaję teraz.
Dobra, dobra, okej, już.
Szkoda, chociaż o to było fajne, wiecie? Tylko...
Taka mucka, nie? No to, to ten.
No, no zobaczcie ile punktów, nie? czternaście i pół tysiąca, to wiecie.
Już wam zapodaję jakiś. Mam akurat. Czekajcie, to jest...
Ja mam tu screena wali.
I oczywiście nie odpaliłem dwieście procent, jak zwykle.
A...
No, kurwa.
Abyś śmiał, kurde.
Kto to wymyślił te pakiety, no? Mam czterysta czterdzieści, kurde, dwudziesty piątek. Może czterysta czterdzieści, kurwa.
Ile? Ja mam sto pięćdziesiąt czy coś.
A ja tam naciskam, ciągle lecą.
Dawaj, dawajcie, dawajcie, zapraszam Japana, Papaja, Miskę, Japana,
Dostałem jakąś tą ostatnią pięćdziesiąt osiem pakietów złotych, nie?
Gdzie?
Lecha, Jokera.
Gdzie?
Jeszcze i tyle mam. A i Szymona. Macie zaproszenia?
Jo.
Widzisz?
Tu, patrz. O tu, o tu.
On jest niewidoczny, kurwa, jego nie widać jak do nas.
Tak, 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 tak.
No, no, no.
Tak, tak, dokładnie, no niewidoczny jest, kurde, no.
Jego nie widzisz, jak ciebie napierdziela. On tu jest u nas, a tu pociski lecą jak...
Tak, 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 widzę, widzę, nagrywam go.
Widzisz go, Japan?
On jest niewidoczny, on jest niewidzialny po prostu, nie?
Tylko karabin widać.
Tylko tak.
Ej, zobaczcie, ile on ma punktów.
Tak.
A ja tu na przykład widzę sam celownik plutonik.
Ja widzę jego broń tylko.
Ja tylko broń widzę, jego, jego postaci w ogóle nie widać, nie?
No tak.
To do mnie nawala.
I believe I can fly.
No tak.
Nie.
I believe I can touch the sky.
Ale się Japan
No. No bo niesamowite, kurde.
Da.
Nie wiecie, wiecie gdzie jestem?
No, to było... Widziałem to, no.
Czołgi są w górze, jestem, jestem pod ziemią, nie?
Jeszcze nie ktoś tam?
Więc interesujące, kurde. Wow. Normalnie, słuchajcie, awatar. No, Xerdi, widzę ciebie, weź tam poskacz trochę. Jestem pod tobą.
Co tego... Uuu!
No.
Jakim sposobem?
Nie wiem, prze ciebie.
<laughs> Właśnie widzę to, ty.
No dobra. <laughs>
Niezłe, niezłe.
Płynę, płynę sobie w wodzie, nie? Znaczy w błocie, nie?
Niezłe.
Może i tak, nie?
No.